Ford Dethleffs to czteroosobowy kamper zbudowany na podwoziu Forda Transita. Pojazd ten został wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Posiada silnik dwa zero diesla sto sześćdziesiąt koni mechanicznych z manualną skrzynią biegów. Wyposażony jest w cały szereg systemów usprawniających i poprawiających komfort jazdy, takich jak na przykład asystent hamowania awaryjnego, asystent utrzymania pasa ruchu, tempomat, asystent ruszania pod górę czy asystent bocznego wiatru. Teraz przejdźmy do omówienia budowy zewnętrznej pojazdu. Aby wysunąć schodek, sięgamy do przycisku, który znajduje się po lewej stronie wewnątrz, tuż przy drzwiach. Kamper ten posiada czterometrową, mechanicznie rozkładaną markizę. Aby ją rozłożyć, sięgamy do bagażnika, gdzie znajduje się specjalny klucz. Na początku markizę wysuwamy tylko do połowy, aby nie ugięła się ona pod swoim własnym ciężarem i przechodzimy do rozkładania nóżek. Stabilne ustawienie i zabezpieczenie nóżek jest niezwykle ważne, ponieważ zabezpiecza markizę przed uszkodzeniami, a takich uszkodzeń może dojść na przykład w trakcie porywistego wiatru lub ulewnych deszczy. W takich jednak warunkach należy tę markizę złożyć. Teraz, gdy nóżki są rozłożone, możemy w pełni rozwinąć markizę. Pamiętajmy także o użyciu dodatkowych zabezpieczeń w środkowej części markizy oraz o zabezpieczeniu nóżek przy pomocy śledzi. Śledzie są schowane w bagażniku pojazdu. W bagażniku znajdziemy także rozkładany stolik oraz krzesła, a także inne akcesoria, które będą nam potrzebne w trakcie podróży. Na przykład przewód, dzięki któremu będziemy mogli podpiąć się do sieci elektrycznej z zewnątrz. Aby to zrobić, wpinamy wtyczkę w gniazdo znajdujące się przy tylnym prawym kole pojazdu. Należy to wykonać dokładnie tak jak na nagraniu, aby połączenie było bezpieczne. Tuż obok gniazda sieciowego znajdziemy zbiornik toalety. Aby ją opróżnić, otwieramy drzwiczki i wyjmujemy kasetę. Kasetę opróżniamy, odkręcając niebieski korek. Aby ułatwić opróżnianie, przyciskamy przycisk napowietrzający. Należy pamiętać, aby po opróżnieniu kasety zalać do niej płyn ułatwiający opróżnianie.
Tuż obok kasety znajduje się punkt napełniania wody użytkowej. Aby napełnić wodę, odkręcamy korek i wkładamy wąż. Można to także zrobić przy pomocy polewaczki, która jest w bagażniku. Z prawej strony kampera znajdziemy także zawór oraz przyłącze do podłączenia zewnętrznego grilla gazowego. A skoro już przy gazie jesteśmy, przejdźmy na drugą stronę, gdzie znajduje się butla. Ten model ma bardzo ciekawe rozwiązanie, czyli już stałą, zainstalowaną butlę gazową. Nie musimy pobierać butli gazowej, wstawiać, przykręcać, bo jest ona zamontowana już na stałe i możemy taką butlę zasilić na stacji benzynowej. Butla posiada zegar elektroniczny, dzięki któremu możemy sprawdzić zawartość gazu w kilogramach. W lewych przednich drzwiach, drzwiach kierowcy, znajdziemy różnego rodzaju przejściówki, które są używane w innych krajach Unii Europejskiej, dzięki czemu niezależnie gdzie pojedziemy, będziemy mogli zatankować gaz. Znajduje się tu także klucz, którym możemy opróżnić zbiornik wody szarej. Jest to zbiornik, do którego trafia woda z prysznica, z umywalki czy ze zlewu. Opróżniać się go oczywiście powinno w specjalnych, wyznaczonych do tego miejscach. Przejdźmy teraz do wnętrza. Tuż za kokpitem kierowcy znajduje się rozświetlona część jadalniana z ruchomym stołem i miejscem dla pięciu osób. Znajduje się tam dodatkowe oświetlenie oraz gniazda U S B, gdzie możemy podłączyć telefon do ładowania. Oczywiście fotel kierowcy oraz pasażera obracają się w kierunku stołu. Wszystkie okna wyposażone są w moskitiery oraz rolety. Tuż za częścią jadalną znajduje się część kuchenna. Oczywiście w pełni wyposażona. Należy pamiętać, aby przyciskiem zabezpieczać szafki, aby nie otwierały się w trakcie jazdy. W części kuchennej znajduje się też pojemna lodówka, która może być zasilana zarówno gazem, jak i prądem elektrycznym. Aby ją uruchomić, należy przycisnąć i przytrzymać przycisk. Przechodząc w kierunku głównej sypialni, mijamy po lewej oraz prawej stronie oddzielny prysznic oraz oddzielną toaletę. Aby napełnić toaletę wodą do spuszczenia, przyciskamy i przytrzymujemy niebieski przycisk na ścianie. Aby toaletę spuścić, pociągamy za dźwignię, która jest po lewej stronie toalety. Przejdźmy jeszcze do kilku ważnych kwestii technicznych. Tuż przy drzwiach wyjściowych znajduje się pokrętło do regulacji ogrzewania. Pozycje górne regulują ogrzewanie wody. Jest to albo czterdzieści, albo sześćdziesiąt stopni. Gdy ustawimy w pozycjach dolnych, będzie to ogrzewanie zarówno wody, jak i wnętrza. Temperaturę wnętrza regulujemy wtedy pokrętłem.
Tuż nad drzwiami znajduje się zegar, na którym możemy dowiedzieć się kilku rzeczy. Na przykład tego, ile zostało nam czystej wody. Czy w zbiorniku wody szarej mamy wystarczająco miejsca. Da się tu także sprawdzić poziom naładowania akumulatorów, zarówno tych, które są w części mieszkalnej, jak i tych, które są w samochodzie. Przycisk po lewej stronie jest to główny wyłącznik prądu części mieszkalnej. Rolety w kabinie kierowcy zasłaniają się zgodnie z nagraniem. Należy to robić bardzo ostrożnie, aby tej rolety nie porwać. Po zasłonięciu wszystkich rolet w kamperze robi się bardzo ciemno. Dzięki temu swobodnie możemy wyspać się nawet w ciągu dnia. A skoro mowa o śnie, to może przejdźmy do części sypialnej. Główna sypialnia, jak widzieliście wcześniej, składa się z takich dwóch łóżek. Ale oczywiście jest to tylko jedna opcja. Możemy te dwa łóżka połączyć w jedno duże łóżko. Z drugą sypialnią jest już troszeczkę inaczej, ponieważ znajduje się ona tuż nad częścią jadalną i aby móc z niej skorzystać, trzeba opuścić ją w dół. Aby to zrobić, odpinamy pas bezpieczeństwa, który znajduje się przy tym łóżku. Następnie przekręcamy kluczyk zabezpieczający, który znajduje się koło umywalki. Wtedy już możemy przy pomocy przycisków opuścić elektrycznie łóżko w dół. Na koniec zakładamy drabinkę i można już z tego łóżka korzystać. Gdy to łóżko jest rozłożone, wciąż można korzystać z przestrzeni jadalnej. Trzeba tylko o tym pamiętać, że na siedząco. Na koniec chciałbym wspomnieć jeszcze tylko o miejscach, gdzie są zamontowane główne przełączniki światła. Przełączniki oświetlenia w jadalni znajdują się tuż nad samą jadalnią. Są tam też dodatkowe lampki, które uruchamiamy dotykowo. W sypialni także znajdziemy takie dodatkowe dotykowe lampki. Główny włącznik oświetlenia w sypialni znajduje się tuż przed łóżkiem po prawej stronie na wysokości biodra. Włącznik oświetlenia toalety oraz prysznicu znajdziemy w toalecie tuż pod zlewem.